Siemanko, piątek, godzina piętnasta. Dzisiaj mam wolne, ale o piętnastej dopiero wypuściłem i zobaczcie. Jastrząb tu nie daje żyć. O, mewunciek już spadł. Chodź, mewunciek. O, widzicie? Mewunciek. No i będzie go trzeba... Czekajcie, zaraz go złapę. O Jezus, mewunciek, mewunciek. Zobaczcie mojego mewuncia. Już go wiatr zepchnął. Wkładam go pod wolierę, bo go szkoda. Miało być słonecznie, wiatr wieje. Czarne chmury nad moim gołębnikiem. Tu są, sobie jedzą. Jest parę fajnych sztuk. Coś mi dzisiaj przyszło paczką. Zaraz wam pokażę. Powiem szczerze, że mi się nie chciało nagrywać. Mewuncia weźmiemy, tu wpuścimy. O, do tego gołębnika. O, no to szkoda sensu karmić, żywić i żeby to psy zjadły. Siostrę też tam będę musiał wpuścić jego i zaraz wam jeszcze pokażę. Jastrząb to tu nie odpuszcza. Wypuściłem, przypilnuję ze trzy godziny i wczoraj nie otwierałem, bo wiało, zimno było. A, wczoraj też miałem gościa, kilka gołębi sprzedałem. Ogólnie to dużo tu już wyjeżdżało gołębi. Może się skapniecie, których brakuje. O, zobaczcie tego motylka. Zobaczcie, jaki motylek warszawski. Też go będę musiał złapać i wziąć go. On jest fajny, on ma kapcie duże, on ma gruby dziób. Będzie go trzeba tam pod wolierę, bo on sobie tu nie da rady z tymi bobami. O, jaki fajny. Taki sam jak mewunciek. Wiatr go jak dzisiaj go nie zepchnie, to piąte kapciate pojadą. Muszę je tu przeliczyć, ile ich jest. Nawet nie wiem.
Klepią, zrywają się. Zaraz pójdę po ziarno. Zobaczcie, widzicie tu na szybie aniołka? O, jaki aniołek, tak jastrząb gania gołębi. O, zobaczcie, jaki aniołek. Aż walą po szybach. Niestety. No, zrywają się, latać im się chce. Te młode to ładnie się zrywają. Zaraz tu, zaraz nagram, co jaka paczka mi przyszła. O, o i już tutaj na hordzie siedzi. Ten fajny, go wychowałem. Nie było prądu, miałem wcześniej wam nagrać, ale mówię, nie będę po ciemku nagrywał. Zaraz lada moment kończę lęgi, bo, bo obrączki się już kończą, dwieście to tak od niechcenia. A dużo też gołębi tu nie obrączkowałem, nie? Bo dużo tu jest nieobrączkowanych gołębi. O. Patrzcie, jakie żałobniki, oczka białe. Dobra, nagram w gołębniku. O, chodzi taki bidek. A ciekawe, czy kolegi ten jasny, co od kolegi wziąłem, gdzieś tu powinien chodzić. O, ten przyleciał. Też go zaraz złapę jakoś może w rękę. On tu nie dojdzie do mnie. Chodź, chodź, chodź. Nie. Bo tu wpadnie jastrząb, to je... Najgorzej jak jastrząb wpada, to je popłoszy i taki czarny czy mewek to... O, tu są takie ładne widyny. Muszę je poprzerzucać, nawet w tym małym gołębniku będą miały lepiej.
O, zobaczcie. Paczka mi przyszła, kolejne pięćset. Eee, ciężko to kupić, ja to kiedyś rozreklamowałem, to jeszcze kupiłem lęgi, ale chciałem kupić te loty, nie? Bo to są witaminowe. Też ciężko kupić. W jednej firmie zamówiłem, odesłali mi kasę, bo nie było dostępne. No i glukozę, bo jak się upały zaczną. W ogóle to Alkacid chciałem kupić, ale tam to kupiłem, to groszowe kosztuje. No i oczywiście tam to robi, to wiadomo co to jest, drożdże piwne, nie? Tabletek to ja mam jeszcze tych, jeszcze mam. U mnie to idzie tego dużo. Można powiedzieć, że tysiące sztuk. O, tu jest mewunciek drugi. Mewunciek drugi. I tego mewuńćka też weźmiemy. Zamkniemy. Muszę poobrączkować też tych gołębi, ale to wieczorem wejdę, to o, ta fajna. No i niech mewuncie sobie tutaj żyją. O, mewuncie. Będą miały może wodę lepiej do picia. I na słoneczku sobie pochodzą. Z tego gołębnika też wyjechało. Nie wiem, czy się skapnęliście, który gołębi brakuje. No ale sprzedałem wszystkie młode z jednej rasy. O, i dwa mewuncie. Niech sobie siedzą. Sprzedałem. Pan przyjechał też chyba ponad dwieście kilometrów i zabrał, nie? No i tak to jest u mnie, no nic się dzieje, nie dzieje, obrączek zostało niewiele. Mam dużo młodych do zaobrączkowania, więc to to dzisiaj opustoszeje. Tu było dwieście obrączek, zostało trochę. Nie wiem, czy tam. Tam fajne młode były. Też no są, muszę je zaobrączkować. Tu jest też blawinderek z tym, o, może tak. Tu są fajne gołąbki. Bardzo fajne. Zobaczcie jakie. Już wam pokazywałem, ale dla koneserów widynów.
Mutki. No i te też są tutaj. Kawusia. Ta kawusia to ładna, zostawię sobie ją. Taka dwurzędowa. To będzie pokaźny gołąb. Tu jest fajny. O. Fajne, czyste łapcie. No nie. Kupeleczki dobre, wszystko zdrowe. W najlepszym porządku, tu wiedeńskie. Tam nie wiem czy... A tu się działy na... O! Coś się wylęgło. No i tutaj to nie wiem. I tam chyba mewuncie. Mewuncie, ale nie te. Tam siedzi ten czerwony z czarną. I tu siedzi ta nakrapiana. Ciemno. Ładna taka. Nakrapiana czarna. No a tak to to się nic tu nie dzieje za wiele. O, wiedeńskich troszeczkę też wyjechało. Nie za wiele, ale niby jest tego dużo, ale wybrać coś do sprzedania to... Tu wam chciałem pokazać. Tu muszę też poobrączkować, nawet nie wiem, czy się... Powiem wam, kurde, czym więcej wolnego, tym się więcej nie chce. I powiem wam, że niektóre to nawet nie wiem, czy się da zaobrączkować. O, tu pocztowa siedzi na widynie. Zobaczcie, jak pocztowe karmią. I, i mewunciek żółty. Jaki żółty. Hamburski mewek, nie? Ładny też, ten będzie ładny. Trzeba to poobrączkować. Wszystko. Dobrze się opiekujesz, dobrze. Tu siedzi, nie wiem, na marzeniach. Te pasą też dwa widyny. O, muszę je zaobrączkować. Fajne, zarąbiste. O, ten jaki jaśniutki. O. Zobaczcie, jaki jaśniutki. Jaśniutki taki będzie jak ta. Ale ten będzie fajny, nie? No, co któryś wychodzi dobry. Jakby wszystkie dobre wychodziły, to... <laughs> To by to świat był piękny. I kolorowy. A, pokażę wam jeszcze coś.
Muszę wejść poobrączkować. Pokażę wam jeszcze coś. Tutaj jest. Tutaj są te motylki warszawskie. Zobaczcie, bociany karmią. Dwa motyle warszawskie, takie jakie ten chodzi po dachu, nie? Dwa motyle. Ile, ile? Dwa motyle. I tu jeszcze taki zarąbisty motylek jest. Srebrniaki to pasą. O, zaraz. O. Patrzcie jaki śnupol. E, napasiony. Zobaczcie jaki dzióbek. Gruby dziób. Taki obły. Kapcie duże. No i fajnie. No i jest tam dużo i żałobne jakieś i... Aj, jest bardzo dużo. Bardzo, bardzo. Tutaj siedzą. Tu wiedeńczyk jakiś spadł. A miałem tu zlikwidować. Kuźwa, tu znowu kapciatę. Miałem zlikwidować tego, a zobaczcie jaki fajny w ramce wylotek żałobny. Mówię, kurde, nie na biały ogon. No tu w ramce taki. No ładny. A tu co jest? O Jezu, znowu kap- kapciate. Nie wiem już. O, jesteś tu. Jesteś. Zobaczcie, przylazł tu. Nie wychodź. Chodź tutaj. Oleję wodę w takie pojemniki, żeby to umiało pić. Bo to masakra. Tu wczoraj mi pokaż, żyje. Jasny się wykluł. O, już ten mewek padł. Wczoraj berlinka się dziobała i niestety. Tu fajne znowu pasiate. Takie jak tamte. Jeden wylot, drugi boczny. Ale tam siedem na siedem chyba w lotach. Takie dosyć, dosyć, dosyć. O, jest. Dobrze, to już cię jastrząb nie zeżre. Zaraz go złapę. Tylko nagram tu co jest. O, już jest atak. Zobaczcie.
O, ja nagrywam, zobaczcie. Już. Już coś biło w dach. Sekunda. Zobaczcie, zobaczcie jak się... O, porozlatywane po całym niebie. I tu już i w tym momencie mogło już coś zostać złapane. Niestety. Bo na pewno tak było. Bo gołębie porozlatywane. No i widzicie, o, pocztowe też górą. Pocztowe to głupie nie są. To. O. I tak to jest. I w-, od wypuszczenia nagrywam szesnaście minut. O, one s-, o, widzicie, już wiedeńskich nie ma. Już się wszystko pochowało, wpadło do gołębnika. Pocztowe gdzieś górą poszły. No, wiedeńskie stare to już są mądre to. I te stare trupy. No i tak to jest. Muszę tego blawindra i tego wziąć, przełożyć. Chodź. O, zobaczcie jaki. Ale kapcie ma potężne. O i już go muszę przełożyć. No i jest tego jeszcze, widzicie. I tego blawindra też przełożę, bo to szkoda. O, tu taki bez sztusika na białogon. Dobra. Taki film. Może jutro coś nagram, a jutro nie będę miał czasu pewnie. Trzymajcie się, cześć. Pozdrawiam wszystkich. A jeszcze dogram, zobaczcie, jak stoją na szpilkach. Już na ziemię nie zlatują. Wróbelki, tylko słyszycie? Się pochowały. No i już teraz mógł jastrząb coś złapać. Aj. Dobra. Jeszcze raz. Wszystkiego dobrego. Na razie.